Witam Was bardzo, bardzo gorąco, moi kochani kinomaniacy. To było wrześniowe popołudnie roku 1973. Na ekranach polskich telewizorów, czarno-białych jeszcze, pojawili się bohaterowie pierwszego odcinka nowego serialu dla młodzieży. I nikt wtedy absolutnie nie spodziewał się, że ten serial stanie się wręcz kultowy.
Stare miał dżinsy, starą koszulę, w dziurawych kamaszach szedł. Z odwagą w sercu, z dumą na twarzy, czy dobrze było, czy źle.
Na pierwsze dźwięki piosenki Jerzego Matuszkiewicza przed telewizory tłumnie zlatywał się z podwórek i boisk kwiat i chwast PRL-owskiej młodzieży. Piosenkę śpiewano na prywatkach i pod namiotami. W szkołach powtarzano sobie całe teksty i odzywki z serialu. Muka! Czy ktoś to jeszcze pamięta?
Zdejmijcie mu ten futerał!
Serial Stawiam na Tolka Banana w reżyserii Stanisława Jędryki. Nikt, ani twórcy, ani aktorzy chyba nie spodziewali się takiego sukcesu, bo temat był raczej trudny, czyli historia trudnych dzieciaków. Ale świetny scenariusz oparty na dobrej, no w sumie ambitnej literaturze młodzieżowej dał niesamowity efekt.
Miałam pod serwetką 50.
Widziałem, jak szła pod most nad Wisłę z kolegami. Może się mama pożegnać.
Rano tu położyłam, mogę przysiąc.
On ma psi węch. Gdyby mama zakopała, to i tak by znalazł.
Boluś, jak ty się wyrażasz o ojcu?
Ojcu?
Bolek!
A książkę Stawiam na Tolka Banana napisał specjalista od spraw dziecięco-młodzieżowych, czyli Adam Bahdaj. Poznajcie gang Karioki. To CEGIEŁKA, Filipek i Cygan. I sama Karioka. I oczywiście potem jeszcze Julek. To młodzież z rozbitych przez alkohol, rozwody lub pieniądze domów lub domów dziecka. Do katastrofy jeden krok. A kim był tytułowy Tolek Banan? To była tak zwana miejska legenda. Chłopak, który nawiał z poprawczaka i którego nie złapali.
Rozdawał pieniądze rencistom, inwalidom. W kulisach przez 3 tygodnie o nim pisali.
Był sławny, mówili o nim w telewizji i to właśnie on sam podesłał pewien liścik.
List!
Czytaj!
Szczeniaki, patałachy, partacze. Zabieracie się do roboty, o której nie macie zielonego pojęcia. Jeżeli chcecie zorganizować prawdziwą mafię, to przyjdźcie dzisiaj o godzinie 18 na stadion dziesięciolecia. Czołem!
Adam Bahdaj, no cóż, można powiedzieć, że miał naprawdę fantastyczne i ucho, i oko, i pióro do spraw trudnych spraw młodzieży, problemów i ich życia, ówczesnego życia. Chociaż właściwie czy tylko ówczesnego?
A kto to jest Karioka?
Trudna młodzież.
A ci dwaj?
Cygan i Filipek? Też trudna młodzież. Nie chciałbym być ich matką.
A ty?
Ja? Ja mam kuratora.
Po emisji pierwszego odcinka serialu twórcy odebrali telefon z KCPZPR, czyli z domu partii. I to nie była pochwała. Jakiś wkurzony towarzysz chciałby przerwać emisję. Tak opowiadał kiedyś Marek Bahdaj, syn autora i scenarzysty. Jakiś partyjny towarzysz wykrzykiwał, uwaga, to cytat, co wy tam w tej telewizji pokazujecie? Jakieś gangi młodzieżowe, margines społeczny, bazary, jakby nie było przyzwoitych organizacji młodzieżowych w tym kraju. Na szczęście serial przetrwał okres burzy i naporu, a potem jedyni najlepsi krytycy filmowi na świecie, czyli krytycy radzieccy, uznali, że serial Stawiam na Tolka Banana jest bardzo wartościowy.
Dzień dobry pani.
Dzień dobry.
Czy moglibyśmy panią na moment przeprosić?
A czy nie macie innej ławki?
Dosłownie na moment.
No proszę. Wandale! Jak wy się zachowujecie?
Serial miał 7 półgodzinnych, około półgodzinnych odcinków. Większość scen nakręcono na Starej Pradze, Saskiej Kępie, Mokotowie, Śródmieściu, Starym Mieście i powiem wam, że ten serial ma taki niepowtarzalny klimat. To taki spacer po Warszawie, której już nie ma. Filmowy spacer pod hasłem Ocalić od zapomnienia.
Oczywiście STAWIAM NA TOLKA BANANA to także młodzi, fantastyczni aktorzy, którzy stali się wtedy synonimem trudnej młodzieży w naszym pięknym PRL-owskim kraju.
Wiara, zaczynamy pierwszą akcję.
Rolę tytułową Tolka Banana zagrał Jacek Zeidler, ale głosu użyczył mu, uwaga, uwaga, Andrzej Seweryn. A oprócz tego znani już z innych seriali młodzieżowych Filip Łobodziński, Henryk Gołębiewski, Sergiusz Lach, Andrzej Kowalkiewicz i oczywiście Agata Sicińska jako Karioka. A do tego w drugim planie wspaniali polscy aktorzy.
Milicja!
Serial STAWIAM NA TOLKA BANANA stał się fenomenem. Może dlatego, że trafiał wreszcie do innej, odrobinę do tej pory wykluczonej publiczności i widzów, pokazując trudną młodzież z jakąś patologią w tle, która nie za bardzo wierzy w swoją przyszłość, pokazując, że wszystko jednak jest jeszcze możliwe. I może właśnie to przyciągnęło przed ekrany miliony ówczesnych młodych widzów i nie tylko młodych. No i pytanie, czy tylko ówczesnych?
Panienko, chcesz zagrać w filmie? Mała, zagrasz w filmie? Chcesz zostać gwiazdą filmową?
Może warto w dzisiejszych internetowych czasach i dobie miliona znajomych na fejsie zobaczyć, na czym polegała taka prawdziwa przyjaźń i na czym polegało wspólne spędzanie czasu. Może warto.
Raz wam powiedziałem, wszystko musi grać. A wy jak stado baranów pędzących na oślep. Najpierw trzeba przeprowadzić dokładny wywiad. Kto na ochotnika?
Ja.
Spokojnie. Wszyscy nie mogą iść. Wyznaczam Filipka.
STAWIAM NA TOLKA BANANA. Serial został odnowiony, zdigitalizowany i to świetna okazja, żeby zobaczyć ten jeden z najlepszych polskich seriali młodzieżowych. A może i najlepszy? To inne czasy, inne klimaty. Czar PRL-u albo koszmar PRL-u w tle, ale problemy jakby podobne.
Ten serial to oczywiście nie moje czasy, ale teraz oglądałem go tak na nowo, powiem Wam, z taką nostalgią i poczuciem, że pewne rzeczy się nie zmieniają, ale też z poczuciem, że pewne rzeczy już nigdy nie wrócą. Stawiam na Tolka Banana możecie zobaczyć na rekonstrukcji cyfrowej TVP. Tam także inne zrekonstruowane seriale i filmy. Może czasem takie odrobinę zapomniane właśnie perełki polskiego filmu, dla których warto poświęcić parę chwil, godzin, nocy, a może i dni. Noce i dnie. Też o nich będę już niedługo Wam opowiadał. Do zobaczenia.
Jednak o Tolku piosenka zostanie, czy chcecie wierzyć, czy nie. Piosenka o Tolku, Tolku bananie, czy chcecie wierzyć, czy nie.